Na dobre i na złe odcinek 885. Co nas czeka? Bart wraca do domu, niestety jego stan zdrowia nadal przeszkadza w normalnym funkcjonowaniu. Julia martwi się i prosi, by udał się do psychiatry. Radwan stara się za wszelką cenę zdobyć pieniądze na okup. Asia dowiaduje się porwaniu Kuby. Na dobre i na złe odcinek 885 w środę 17 maja 2023 roku o godzinie 20:55 w TVP2. W ostatnim odcinku Kuba Gawryło został porwany. Kropka. Co wydarzy się w Na dobre i na złe w kolejną środę, w odcinku numer 885? Bart, Piotr Głowacki, wróci po udarze do rodziny, ale nadal będzie potrzebował stałej kontroli i stanowił zagrożenie dla Tymka, Oliwier Grzegorzewski. Gdy zostaną na chwilę sami, Artur nakłoni syna do zabawy młotkiem, co skończy się poważnym urazem dłoni. A Julka, Aleksandra Hamkało, wspólnie z Lilką, Elżbieta Jodłowska, zmusi w finale męża, by zwrócił się o pomoc do psychiatry, w tej roli Mariusz Krzemiński. Nie wiem, o co wam chodzi, czuję się świetnie. Mam mnóstwo energii. Nie potrafisz się skupić, bierzesz się za 100 rzeczy na raz, nie śpisz, nie myślisz racjonalnie i nie masz się świetnie. Nie jestem nienormalny. Potrzebujesz pomocy. My wszyscy potrzebujemy. Jeśli chcesz nadal z nami mieszkać, być blisko Tymka, to pójdziesz do psychiatry, żeby się leczyć. Nie damy rady tak dalej.